Siemaneczko misiaki, z tej strony Miodowy Misiak, a dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek z Prediction. Jak pamiętacie, pierwszy odcinek graliśmy Narbaszem jakimś. Narbasz. E, Dzisiaj spróbujemy zagrać oczywiście kimś innym niż Narbaszem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale nie przedłużam, tylko lecimy. Najgorsze jest to, że mamy Narbasza, ale idziemy na, na, na offlane? Offlane? Jakoś tak się nazywa tata. I troszeczkę mnie to boli jednak, że, że idę tutaj i to nim znowu. Ale to po prostu myślę, że e, walnę go w inną rundę. Znaczy w inny filmik po prostu, gdzie, później po prostu on wejdzie. Bo bez sensu, żeby po raz kolejny widzieć, jak on tutaj mm, jest, no nie? Drugi raz ten sam, no to bez sensu. Na pewno zobaczycie kogoś innego na drugim odcinku. Mam taką nadzieję, że nie zapomnę. No. Tak się w to powinno grać. Może jakoś się uda. W ogóle to jest taki top w sumie, bo e, w sumie jakby nie patrzę, to gram sam, no nie? I, i widzę, że te miniony to tak mi idą, że ja cię kręcę. O właśnie, o właśnie. Dobra. Trzeba się tepnąć. Mogłem tam lecieć dalej, ale o, nie chcę tutaj też za bardzo yy, szaleć. Bo bez sensu tak naprawdę, żebym tutaj szalał jakoś mocno. Pokonałem go i tyle.
An allied tower is under attack.
Ta Shinbi może być trochę w szoku, że tak agresywnie gram. Bo dużo tutaj to, to, tak właśnie nie gra agresywnie.
No właśnie. O to chodziło. O to właśnie chodziło. O, ten to jest chyba jako taki ten duży minion. Tak myślę. Dobra, wyłączę sobie heala. Bo bez sensu, żeby mi tutaj... No nie jest taki zły ten y, Szanbasz, czy jak on tam ma. Ten co ja gram. Ale no. No co no. Szanbasz. Nie, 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 nie tepnę się. W sumie polecę dalej. Bo jeszcze to wtedy. O właśnie. Widzę, że ona też tutaj nie ma całego H P. Więc ja się w sumie mogę wyleczyć trochę. Okej.
An allied tower is under attack.
Nie ma co tutaj szaleć zbyt. Dobra. Nie ma co, tepamy się. W ogóle wiem, że nieraz wam dyszę w ten mikrofon, ale wiecie co śmieszne, że ja mam pod przycisk i po prostu jak już się w coś e, tak, że tak powiem, wdrażam, wdrąż, wdrążam, wdrażam się w jakąś e, walkę, bitkę, to ja po prostu zapominam o tym i nawet tego nie, nie mutuję tego mikrofonu, bo zapominam, nawet że mam na przycisk. Wystarczy tylko zdjąć, kurde, palucha z przycisku, nie? Masakra po prostu.
An ally has been slain. An ally tower is under attack. Your skill rises.
Even better!
An enemy has been slain.
There, <laughs> now, see, that was nice.
Co, a coś w ogóle do niej idzie? Czy o co to chodzi, że taki miałem ten? Patrzcie, teraz na przykład zapomniałem yy, się odciszyć. Ale no cóż. Nic się nie dzieje. Dobra. Nie ma co. Robimy szybki tepek. I kupujemy sobie itemek.
I'm taking a break. Good idea.
Jak wchodzę ten, to same się kupują te itemy, jak rozumiem. Więc to nie jest w sumie takie głupie, ale gorzej jak się weźmie coś, co by się nie chciało, żeby kupił, o no.
Tower is under attack. He has been slain. Kill.
Can't handle this.
An enemy tower is under attack.
Jak to jest w ogóle, że ona nie kupuje itemów, czy co? Ładna, on w, w ogóle dostała bójkę tutaj ode mnie. E, ale no cóż. No dostaje na dziąsło ode mnie, no jakby nie patrzył, dostaje na, ode mnie na dziąsło, no. Dostaje straszne ode mnie na dziąsło. Dobra. Uciekać?
An ally has been slain.
W sumie możemy sobie kupić kolejny itemek. Bo cóż, albo w sumie... Zobaczymy.
An allied tower is under attack.
Thanks, friend.
The skill rises. Killing spree.
No właśnie.
Always nice to meet a fan.
Tak myślałem, że ją jeszcze porobię. Łatwo po prostu. Ej, on nie jest ten szabasz, czy jak on tam miał. On nie jest wcale taki zły. On nie jest zły. A po prostu drugi raz sam może. Może i na drugim...
An allied tower is under attack.
Na drugą też go damy sobie tego szabasza. Bo fajny, no fajny meczyk. Szkoda, żeby, żeby go tak od razu nie dać.
Ready for the
Jakby nie patrzeć, naprawdę dobrze idzie ten mecz.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Tower is under attack.
Okej, skupiłem się na tym, żeby nie zginąć i jak widać się udało. Jak widać się udało to, że nie zginęliśmy. Więc G G.
An ally has been slain.
Uh, I'll be right back. Good idea.
Oni we dwóch nawet sobie jakby za mną, znaczy dużo ma damage ten, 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 ten robot, jakby ten z łańcuchami, nie wiem jak on jeszcze się to nazywa, jeszcze do końca nie znam wszystkich tych, ale myślę, że no był do zrobienia, jakby nie patrzeć, no nie?
An allied tower is under attack.
Tylko że bym musiał na nich ich wszystkich, ich dwóch widzieć. No myślę, że samemu sobie da radę. Nie ma takiej opcji, żeby samemu dała sobie radę.
An enemy has been slain.
Ej, ten Sabasz, no kurde, dobry jest, no, no jest znakomity, naprawdę.
Allied tower is under attack.
Jakby nie było, no jest mocny, bo się leczy, speeda ma, dosłownie ma wszystko, co jest potrzebne, kiedy się jest samemu, naprawdę.
Unreal. An enemy tower is under attack. An allied tower is under attack.
Dobra! Ej, ona to jest naprawdę... <laughs> Po raz kolejny dostała wciry ode mnie, no. Już sobie jak mogę, ale się tak skupiam, że zapomnę o tych mikrofonach, o tym wszystkim po prostu, ale no, mam nadzieję, że mnie rozumiecie, że jestem taki skupiony. E, w ogóle mam pytanko, bo wy nie macie mojej kamery, ale nie wiem, czy byście tak chcieli mieć moją kamerę, czy, czy nie?
Ally has been slain.
Bo mi to w sumie obojętnie, czy, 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 czy mam mieć odpaloną, czy nie, więc to zależy w sumie też od was. Dajcie mi to znać, czy wolicie, jak mam, czy, czy wolicie, jak będę mieć kamerę, czy nie.
An enemy tower is under attack. Killing spree. An allied tower has been
Bo mi to, to w sumie jest obojętnie. Ale ta Shinbi dostaje na dziąsło. pięć jeden mam.
destroyed.
Mam pięć jeden, ta Shinbi tak dostaje na dziąsło, że... No jest koniec. Jest po prostu koniec. Powiem wam tak, jak na pierwszy ten, on, on jest bardzo mocny.
An allied tower is under attack. An ally has been slain. Heroic.
Powiem wam tak, było blisko jakoś teraz.
Rises.
Było bardzo blisko, ale jednak i tak im się nie udało. Nie, nie, nie udało jej się w sumie, ale było no teraz jakiś... Nie mogłem trafić z tego stuna, ten stun naprawdę dużo daje, jakby nie patrzeć.
Na, na pewno zauważyliście, że trochę na mi, jak widzicie, e, driftuje pad. Ale to tak delikatnie, że w ogóle go nie czuć, bo co jest najlepsze, że dałem go sobie, dałem go sobie do, e, do naprawy.
An allied tower is under attack. An allied tower has been destroyed.
I nie wiem, czy chłop e, go źle naprawił, czy coś, ale no, o. Jakby cały czas mi lata, no nie? Tak czy siak.
Been slain.
Najlepsze jest to, że mi nie działał kiedyś, znaczy, że mi nie działał trójkąt, a teraz mi działa. Jakby nie wiem, bo co zrobił, że mi nie działa trójkąt, a po chwili mi się naprawił, jakby po dwóch dniach, no nie?
Enemy has been slain. Double kill. Enemy tower has been destroyed.
Dobra, dajmy, dajmy na spokojnie, niech sobie trochę spuszują. I będziemy za chwilę działać, tylko niech nie przyjdą moi.
The big drum is ready!
An enemy tower is under attack. Killing spree. Double kill.
Ale G G, ale to było ładne. Ładna pomoc.
An ally has taken.
Podziałaliśmy sobie. I jest, nie, nie, nie to, że zrobiliśmy double killa, chłop zrobił, to jeszcze do tego w tej chwili yy, mamy tego robota, no nie? Mocne, ładnie zrobiliśmy, bardzo ładnie.
Your skill rises. An enemy tower is under attack. Enemy tower has been destroyed.
Trzeba się tepnąć.
An enemy inhibitor is
Mamy dużo, mamy dużo e, tego, mamy dużo, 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 dużo czego? Siana, o właśnie, mamy stone'a teraz jakiegoś, więc jest e, znakomicie wręcz.
An ally has been slain.
Ej, ale jak ich ładnie spuszowaliśmy w ogóle, ja cię kręcę.
An enemy inhibitor is under attack.
Przepięknie. Nie no, ale wiecie, wam powiem, że chyba tym szabaszem będziemy grali tak częściej, bo jak tak widzę, no ma wszystko, co jest potrzebne, naprawdę. Ma heala, ma speeda, ma stuna, e, no takiego delikatnego, ale no ma, jakby naprawdę. Tak się tylko mówi. Ale jednak jest to mocne.
An ally has been slain.
Ten stun jakby nie patrzy też jest dobry, no nie? Zauważyliście? Bo jak trafię, to naprawdę zestunuję i koniec. Ale znowu się skupiłem i znowu widzicie, zabiłem, ale no mikrofon już nie był ten, a już tutaj miałem takie no. <laughs> Nie wiem no. Wyciszam ten mikrofon, ale tylko dlatego, że wiem, że, że na P S-ie mam troszeczkę bardziej echo. I no nie chcę, żebyście też to wszystko słyszeli, to co się dzieje też wokół tutaj, jak psy szczekają czy coś. Bo to, no wiem, że to przeszkadza nieraz, no nie, zależy komu, ale no myślę, że większości by przeszkadzało, jakby moje psy zaczęły szczekać. No my, my tutaj mamy dosłownie, no tutaj jest taki winek, że jeszcze w ogóle nikogo z... Co jest? Double killa jakiegoś zrobiłem? Narbaszem. Kiedy? Nawet nie wiem kiedy. Oj, uciekam, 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 uciekam. Co ty? Nie zabiją mnie tak szybko. Oni myślą, że mnie zabiją, ale nie ma takiej opcji. My mamy przecież G G. To już jest taki winek, że naprawdę.
I think so too.
Jeszcze jakiś chłop zrobił tam double killa u nich. Idziemy na środek nawet, bo czy to będziemy na środku, czy będziemy na tym, to już... Yy... Najlepiej ja byś poszedł w sumie na topa i na topie, nie wiem czy to... Tutaj to ciężko powiedzieć, jak to też nazywają te, ale w sumie piszę na jak się wybiera, ale... Mm, idziemy po prostu na, na tą po lewo. <laughs> I tyle. Jak dostała z tej buławy! <laughs> Jo, widzieliście to? Dostała z buławy ogłuszenie i koniec, dobranoc. Ej, nie no, ale w ogóle giera znakomita jakby nie było, nie? Naprawdę. Ta gra ma potencjał, jak chodzi o P S a. Bo ta gra to jest na P S ie i naprawdę no ma potencjał, ma duży potencjał. Oho, oho, oho. Co ty mi tu świrujesz? Jarzębia. Ilu? Ale no ilu?
Dobra, co się tutaj w ogóle dzieje? G G, mamy to. Drugi winek. Zauważyliście to? Drugi winek. Bardzo fajnie. Ładnie, bardzo ładnie. Ciekawe, czy będziemy mieli coś, na przykład jakąś nową postać, czy, czy co? Ale dziesięć zero pięć mamy. dziesięć zero pięć. Ten szabasz naprawdę mocny jest, no. Jest przemocny. Dałem sobie nim trochę, co? Dałem se. Trochę se dałem. No. Total damage. Kurde, no ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Przepięknie. Wręcz. Dobra. Mam nadzieję, moi misiaki, że wam się spodobało. I że, i że będziecie chcieli więcej. Tutaj coś mamy w ogóle? Co tu mamy? A, że możemy kupić. A nie, open. Jakiś... A nie, nie mamy nic. Okej. Ten Boris jest ładny. Ale nie. Nie ma co. Ale będziemy musieli kupić jakąś nową postać, ale to myślę nad nią, ale to dopiero ona kosztuje osiem, a mamy cztery, więc już w sumie tak nie długo, nie, nie, nie dużo nam zostało, bo dwa tysiące dostaję w sumie się prawie za, za mecz, więc na ten czas jest mało postaci, ale są mocne, zbalansowane może powiedzieć trochę te postacie, troszeczkę. <laughs> Więc dobra, co? Trzymajcie się, cześć!
I've seen some named rats tougher than them.